Cześć, witajcie ponownie w Scratchers! Kontynuujemy ostatni run. Ostatnio sprestiżowaliśmy, wymieniliśmy 50 emeraldów, no właściwie 49 szmaragdów, szmaragdów po polskiemu, na ulepszenia. I po prawej stronie na górze, o tam, możecie, tam, o tam, możecie widzieć ulepszenia, nie? Które zdobyliśmy. Czyli jeżeli mamy trójkę lub siódemkę, dostajemy drugi raz nagrodę ze zdrapki. Jeżeli mamy nieparzystą albo parzystą wartość, to razy 7 nagrodę. I dodatkowo razy dostajemy nagrodę za dwójkę, szóstkę, czwórkę, ósemkę, czyli parzyste. Właśnie. I na początku mamy podstawową zdrapkę, Lucky Spady. Wygrywające numery to 622 i zabieramy się za zdrapywanie i może dokopiemy się dzisiaj do jachtu złotego. Trójeczka, ósemeczka, czwóreczka, jedyneczka, dziewiąteczka, szóstka. I patrzcie, ile razy się wytriggerowała. Bu, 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 bu. Powinniśmy wygrać tylko jeden, a jeden został przemnożony razy ja nie wiem ile. Poczekajcie. Spróbujmy to policzyć. Weźmy jeszcze raz Lucky Spade'a. 7, 7, 1, 8. Nie, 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 nie. Wow, okej. <laughs> Mamy całe 90% szans, że wygramy zdrapkę. Jak widzicie? <laughs> 90. Tam. 90% na wygranie i wygramy 1, 2, 4, 5. No właśnie, 9, 9, 3. Za podwójne wartości nie dostaje się podwójnego hajsu, to jest po prostu jakby ślepy strzał. W ostatnim odcinku ja miałem 3 jedynki, że winning numbers były 1, 1, 1 i ani jedna jedynka się nie trafia, jak zdrapaliśmy. Tragedia. <laughs> To był najdroższy kupon wtedy. Dobra, 7, 1, 6, czekajcie, no trzeba coś wygrać. Mamy 91% szans na wygranie, come on! Same ósemki! Co jest? O, czwórka. Dobra, czyli siódemka, czyli powinniśmy mieć od, czyli 5 razy wygraliśmy. Z uwagi na niebieski chip i z uwagi na seledynowy, taki morski, to się nazywał morski, jak byliśmy, samochody były w takich kolorach, nie? Pamiętacie? Na przykład Poloneza, nie? U nas w domu sąsiedzi mieli, taki właśnie taki morski kolor miał, nie? No to tak, 5 razy na niebieskim z uwagi, wygraliśmy normalnie raz. Dodatkowe 5 razy z uwagi na niebieski chip i dodatkowo jeszcze jeden raz na ten seledynowy, czy morski chip, nie? To 7 razy wygraliśmy nagrodę. No właśnie, o i tutaj na jedynce też. Nie, na jedynce mniej. Bo za seledynowego chipa nie wygraliśmy. Dobrze, no to myślę, że z takim hajsem możemy od razu pójść dalej, zdrapkę Sky Blue polecieć. Ja może przestaję gadać, tylko zaczynam zdrapywać, co? Ale zarąbiście. Dobra, kupujemy Blue Marbla od razu. Animowaną pierwszą zdrapkę. Jedna z najładniejszych zdrapek. 6, 7, 2. Uuu.
Ale hajs nam się mnoży. Yo. Dobra, jeszcze jednego Brumabla. Jedziemy. Aha. Tak to jest gra z prestiżem, że tak się szybko budluje. Dobra, Panda Guy. Panda Guy ostatnio nam dużo dawał. Kosztował 2000 zdrapka. I 28 tysięcy. Cyk. Thank you. Pup, pup, pup. Zaraz sobie pianistę odblokujemy. Pianista kosztuje 50, więc jeszcze jednego Panda Guy'a przydałoby się wygrać. Coś mam wrażenie, że trochę dłużej zdrapki się zamykają niż ostatnio. Ostatnio zdrapki dużo szybciej mogłem kupować. Nie wiem, co, może patch jakiś wszedł. Pianista, 414. Uff, już mamy pół miliona, nie? W kilka zdrapek. O masakra. Dobra, weźmy jeszcze jednego pianistę. 210 tysięcy, 250 tysięcy, 200 tysięcy. Już mamy milion, nie? Ja nie wiem, czy 20 zdrapek przemieliliśmy. I emeraldity, te do prestiżu, nie? Widzicie jak opis na przykład, czekajcie, żebym wam mógł palcem pokazać. O, Lucky Spade'y, tu. Tu dokładnie jest. Kurczę, ale ciężko się steruje jak... Ja mam odwrotnie wszystko. O tutaj, emeraldity, tu, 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 nie? Tam widzicie. Tu emeraldity są, nie? Szansa 0% ze zwykłego pakietu, a z pianisty jest 35% szans na emeraldita, nie? Czyli właśnie tą walutę do prestiżu. Space 7, pamiętam ostatnio nam dała pierwszy milion nasz. <laughs> No i proszę, kolejna Space 7 milion, a na najsłabszej wygranej, nie? 10 milionów, okej. Wow, ale rozwaliliśmy grę. O masakra, 13 milionów. Lucky Fries. Lucky Fries to nie stać nas na razie. 20 milionów, dobra. Na szczęśliwe fryty. A, zaraz dojedziemy. Zaraz dojedziemy. O wow. Naprawdę wtopiliśmy. Smutno. Kolejne 2 miliony. Dobra. Singularity. Singularity dobrze oddawało, pamiętam. Słabe numery jednakże. Właśnie, no. Słabe numery, bo się powtórzyły. 7, 3, 7, też słabe numery, ale tu już 14 milionów i 5 milionów. Dobra, i stać nas na frytki. Bierzemy frytki. Lucky Fries. Dobre numery. 6, 4, 9. 84 miliony. O masakra. <laughs> Przy takich mnożnikach to ja nie wiem, co tu się dzieje na ekranie u mnie. Dobra. <clears throat> <laughs> Ale ten, ćwierć miliarda, nie? Ćwierć miliarda. O ja. Masakra, co się tu dzieje. Dobra, następny pakiet, zobaczmy. Uuu, Janitor, dozorca. A, ładny. 6, 3, 6, 9. O, już. Ćwierć miliarda. 300! Mamy miliard! Nie wierzę, 1 billion. O masakra. Dobra, jeszcze jednego janitora weźmy. No, achievement na Steamie za 1 miliard, dobra. Jo, ale mamy postęp. Dosłownie przeskoczyliśmy całą pierwszą fazę, na której spędziłem, ja nie wiem, ze 40 minut. Tam poprzecinałem wam materiał, nie? Żeby nie był taki długi. 1,5 miliarda. <clears throat> Dobra, następny. Bigfoot. Okej. Duża stopa. Pół miliarda, pół miliarda. 2 miliardy. Z jednej zdrapki. Dobra, idziemy dalej. Naraz Bigfootem. Rose Garden, ogród różany. 700 milionów. Ile kosztowała zdrapka? 1 miliard, nie zwróciła się. Uuu. 1 miliard. Okej, to jest taka harda ta zdrapka, powiem wam. Kosztuje 1 miliard, a zwraca dużo mniej. A, czyli to już gra pod uwagę... Aha, sprytne. Patrzcie. Koszt zdrapki 1 miliard, ale zwraca 80, 100 albo 200 milionów, czyli tutaj dosłownie musimy mieć te mnożniki chore. Bo inaczej to nie wyjdzie. O kurczę, Rose Garden skamowe strasznie. No zobaczymy Bigfoota. Bigfoot kosztuje 250. Co? 60, 80, 100, ale chyba w milionach. Zwraca, tak, w milionach. Tam M deweloper nie napisał, okej. No nie wiem, Bigfoot wydaje się super dobry. Zobaczmy jeszcze raz. No Bigfoot jest turbo silny. A następna zdrapka. Locus, Lotus, Lotus Fortune. I Lilia wodna. Dobra, weźmy na Bigfootach, uzbierajmy na Lotusa i zaraz zobaczymy. Zostawię sobie trochę na Bigfoota, jeszcze trochę Bigfootami podziałamy. No właśnie, żeby przynajmniej zostało na Bigfoota, jak zbankrutujemy. Dobra, weźmy lilię wodną. Same trójki, ale lipa. Ło!
Dał radę. Dobra. Okej. 994. No czemu powtórka cyfry? Nie! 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 Widzu, widzu, trzymaj mnie za rękę, bo nie mogę. 7, 8, 5. Jest? 5, 5, 5. Dobra. Odkopane. Dobra, jakiś zdrapywaczy przydałoby się ogarnąć, żeby nam zdrapywali zdrapki. Oho. Okej. Dobra, nie jesteśmy na minus. Dobrze. I upgrades. To możemy zdrapywaczy. To dam autoklikera, żebym ich kupił. Ich tam około 200 wchodziło, nie? Dobrze pamiętam. Patrzcie, w ogóle nasz hajs się nie rusza, nie? A ziomkowie sobie drapią. To jakiś pasywny przychód, nie? Na razie, o, w sumie pode mną go widać, nie? <clears throat> Ale nie wydaje się zbytnio ambitny. A nie, więcej. O, może się zapamiętałem. Ciekawe, ile ich będzie. O, już się powoli miejsce kończy, widzę. Wypełniają się luki. Nie, ponad 300, patrzcie. Dalej się kupują. O, dobra, 338 może być. Tutaj więcej kart, żeby drapali na jeden przebieg. Maxed. Okej. 85 bilionów na minutę pode mną. A jeszcze nie kupiliśmy ostatniego ulepszenia, że podwojenia wartości. Co jest? My w tysiącach płacimy, dopiero teraz zmaksowane wszystko. 1,9 tryliona na minutę goście nam zrzucają. Co? Ale ci zdrapywacze są OP, dobra. Ty, zaraz najlepszą zdrapkę będziemy mogli kupić. O rany. Weźmy tą za 50. Desktop. Okej, pulpit. Weźmy. Ha, start! O, Windows, fajny. Internet Explorer nawet jest. 6, 9, 3. Okej. Okay. 105 bilionów wygraliśmy. Powiedzmy 150 bilionów. Czy to w ogóle się zwraca? No ledwo się zwróciło. Ten to poprzedni cirkus, cyrk. Same jedynki. Uuu, ale mało. 50 bilionów kosztuje zdrapka. No nie, ta zdrapka to się w ogóle nie zwraca. Nie ma opcji, bez sensu ją kupować. <clears throat> Ta droższa za 1,5 tryliona, pół biliona po polsku. Będę mówił po angielsku, nie? Bo to tak gra jest tak po angielsku. To tak łatwiej. Dobra, zagrajmy desktopy. Trochę hajsu potrzeba. I emeraldów, nie? 40% szans na emeralda jest z jednego desktopu. A, pofarmy emeraldy. I widzę, że po prawej na dole możecie zobaczyć Open Booster Pack, nie? Po prawej na lewo od emeraldów. Ja bym otworzył booster pack i zobaczył, o co biega z tym booster packiem. Jestem bardzo ciekawy. Emeraldów też już mamy sporo. Ostatnio zresetowaliśmy przy 50. Myślę, że to był overkill. Powinniśmy zresetować dużo wcześniej. No ale mamy 4 tryliony. Możemy otworzyć booster packa. Open pack. Jakieś złote nuggety. Lucky Stones. Rzadki. Stestuj swoje szczęście z szczęśliwymi kamieniami. 9 ukrytych panelów. Każdy z nich posiada jeden złotą sztabkę. <clears throat> Złota sztabka, 5% szans, żeby pojawić się, 7 trylionów. Srebrna sztabka, ok. Brązowa sztabka. Srebrna sztabka. Brązowa. Złota sztabka. Dwie złote sztabki, 5%, aha. Aha, i Orpak, okej. Czyli to jest w collection, aha. No to już kolejnego. O, Symbols Pack. Okej. Banany. Apple. Winner fruit, apple. Mhm. Czyli jak znajdziemy jedno jabłko 10 trylionów, dwa jabłka 20, trzy jabłka, okej. Mogę być banan, awokado, winogrona i jabłka. Aha, aha. <laughs> Umoczone, dobra. A, to już znamy. Uff, oj, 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 oj. No trochę niefartownie. O, hot pack, math pack, matematyczny pakiet. Czy mogę uzyskać 12? Od 1 do 9 wszystkie są panele. Odsłonić 4 panele i odkryć ten. Jeżeli suma liczba... Jeżeli obie wartości odejmą, to wygram 10 trylionów, okej. Aha, no to przegraliśmy. <laughs> Aj, aj, aj. A nie, wygraliśmy. Wygraliśmy 10 trylionów? Jak to? Dobra, teraz mamy winogronka. 20 trylionów. O, Minefield pack. Minefield. <laughs> Pola minowe, okej. A tu o co chodzi? <clears throat> Każdy panel ma 15% szans, żeby mieć gwiazdkę wartą 7 i 5% szans, że bomba, która zniszczy kartę. Aha. Okej. Okej. <laughs> Ani gwiazdki, ani bomby. U! Okej. Te booster packi są dużo lepsze, coś mi się wydaje. O, złotko. Dwa złotka. Dobra, jest profit. 30 ma być. No nie, no bez szans. No jak to? Skąd ja miałem te 30 wziąć? 7. No to 7 to easy przekroczymy. No. Czyli mam mieć mniej niż 0, nierówne. Aha, to źle w opisie jest. No dobra, mamy tych trylionów nie wiadomo ile. Odblokujmy pakiet Super Scratchers. 5, 5, 4. No cudownie. 1 trylion, 2 tryliony. On skosztował pakiet 1 trylion, okej. Tak się słabo spłaca. Te booster packi są dużo fajniejsze, jeżeli chodzi o ich opłacalność. No tutaj 2 tryliony, 1 trylion, no tutaj w ogóle się kasy nie dostaje, nie? W tych zdrapkach. To zdrapki dają emeraldy i to jest ich plus. The teacher, nauczyciel za 100 trylionów. Uuu. No to trzeba trochę pozbierać. No właśnie, ale te emeraldy wpadają, nie? Dobra, ja pozbieram trochę tych emeraldów i się widzimy za chwilę, o. Uuu. <laughs> Powiem wam, że zmieniłem trochę plan i podejście. Kupiłem dwie monetki po prawej, które widzicie, z monetą, znaczy z tym, z szmaragdem, o tam, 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 tam daleko w rogu i tuż nad nią. One zapewniają pasywny przychód, ta wyżej zapewnia, że ci zdrapywacze zdrapują i zrzucają nam emeraldy. I poszedłem od komputera na półtora godziny <laughs> i to się mieliło. I kupiliśmy wszystko. No już nawet nie czytałem, co to robi. Mamy wszystko. <laughs> Nie mieszczą się po prawej stronie. O, nie mieszczą się po prawej stronie. Widzicie, Scratchers mają emeraldy zbierają, nie? 3% co 10 sekund. Ten w ogóle nie działa, nie wiem, co w ogóle to robi. Plus 9 retriggerów, jakieś dodatkowe nagrody, że... O, od razu są zdrapywane zdrapki, to wam pokażę. To jest akurat ekstra, że nie trzeba ich zdrapywać, nie? To jest super, to jest fajne, to jest przyjemne.
Jakieś dodatkowe hajsy za banany. Dosłownie mamy wszystko, nie? Mamy wszystko. Dobra, no to co? To robimy speedrun. Speedrun do najdroższego ticketu i kupujemy każdy... Zróbmy challenge. Po każdym tickecie zobaczymy, gdzie się zatrzymamy. Już dwa Lucky Spade'y kupiliśmy, ale dobra. Teraz Sky Blue. Jedna wygrana, 160, dobra. Golden Clubs. Ładnie. Kilka tysięcy. Blue Marble, ładny animowany. 10 tysięcy przekroczyliśmy, dobra. Nie zatrzymujemy się. Rocket Club. Rocket Club był dobry wartościowo. I dał kilka tysięcy. Teraz będzie Blue Panda. By Panda Guy. Panda Guy zawsze był dobry. 300 tysięcy prawie, 250. Thunder Beach. Thunder Beach ładnie żygnął. Zbliżamy się do miliona. The Pianist. Pianist był taki... Nigdy nie wiadomo z nim. 1,7 miliona, dobrze. Gitarist. Uuu, Gitarist mało dał, tylko 2 miliony. Spowolniliśmy mocno. Space 7 zawsze była dobra. 3 miliony, okej, dobrze. Singularity. Singularity dawało dobrze. Ładnie nas odkopało. Stać nas dalej. Lucky Fries, szczęśliwe fryty. Dobra. Pół miliarda. Janitor. Janitor mało sypnął. No jeden, no 2 miliardy, no ale tak. Duża stopa. Uuu, ale na siódemkach, na samych siódemkach. 7,7 biliona, idziemy dalej. Rose Garden. Rose Garden nie był nigdy dobry. Ale tym razem coś sypnął. Idziemy dalej. Lotus Fortune. Okej. 34 miliardy. I się zatrzymaliśmy na cyrku, nie? Patrzcie, nie? Pomimo wszystkiego, pomimo wszystkich ulepszeń, jeden po jeden doszliśmy maksymalnie do cyrku, nie? Nie jest źle. Weźmy jeszcze jednego Lotusa. Jedną lilię wodną. Dał rady. Chcę jeszcze cyrk spróbować wziąć, zobaczyć, czy sypnie. Dupa. Porażka. Pierwsza porażka. To nie to, że się zatrzymaliśmy, tylko faktycznie przegraliśmy, nie? Dobrze, myślę, że możemy co zrobić, tak. Kupmy jednego Scratchera i wtedy Clown Scratcher jakiś pojawia się. I Clown Scratcher ma szansę jakieś 10 miliardów dać. Ciekawe, co to oznacza w ogóle. Znaczy, dwukrotnie krócej chyba będziemy kupować Scratchersów, tak mi się wydaje. Normalny Scratchers jest zastąpiony Scratcherem Clowna. Ale też jak patrzę, to mi się wydaje, że ci clownowi pod nimi są jeszcze normalni Scratchersi. Tak, ja nie wiem, za co ja płacę teraz.
Co ja kupuję? Dobra, zobaczmy, kiedy się to skończy. Ale nowi się chyba nie pojawiają. No właśnie, max. Hajs, przychód. Per karta. W lewym górnym rogu dzieje się coś tam dziwnego. Tam. Wybuchy jakieś z drapek są. No i nie wiem, czy w sumie kupimy w relatywnie szybkim czasie największy scratch za 100 trylionów. Kupmy cyrk. Nie wiem, co tam się dzieje w rogu, ale <laughs> okej. Ulepszeń już nie mamy żadnych. Z kolekcji wymaga 4 tryliony, żeby móc sobie coś kupić. Desktop. Dajmy desktop. 1, 1, 4. Same dwójki i jedna trójka. Nice. Fajne spalone 100 bilionów. Fajne spalone 100 bilionów. Wow. No okej, no hajs jest okej. Mam pierwszy trylion. 1 trillion. Wiem, że jeden z permanentnych ulepszeń pozwala nam z kolekcji kupować booster paki wybrane, a nie te, które nam gra podrzuci. O, to jest dobry loot. To jest dobry loot. Ja nie wiem, czy ci klauni tak naprawdę są dobrzy, czy niedobrzy, bo mi się wydaje, że my mniej zarabiamy. Wtedy zarabialiśmy 1, coś tam tryliona, a teraz zarabiamy mniej. Niecały 1 trylion na minutę. Nie wiem, co o tym myśleć za bardzo. Przed resetem. A, kupmy booster packa. Ten z orami był bezpieczny. Ta, patrzcie. Patrzcie, ile hajsu. Same tryliony, nie? Ty, mam wrażenie, że kasy nam nie odejmuje, jak kupujemy stamtąd. Patrzcie, ile kasy kosztuje 4, nie, a dwa brązowe kamienie dają nam. 4, czekajcie, mamy 64 biliony. Ta, nie kosztowało nic. <laughs> Ale zabugowana ta gra jest. Ojej. Wow, same brązowe. A jak kupię normalnie przez booster packi? Patrzcie, to zeżarło nam 4. Grejpy. Ładnie. Awokado.
Okay. Weźmy matematyczny. 32, o ciężko. Łe, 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 łe. Jeszcze jeden matematyczny weźmy. 25. 25 może się udać. Dupa, jeden zostało. Weźmy jeszcze jeden matematyczny. 9, 9 easy. Żeby zejść poniżej. To tylko 10 trylionów? A ten z minami? Tego z minami też chyba nie było ulepszenia permanentnego, a ten z minami. Ani wygrana, ani przegrana. Znaczy strata 4 po prostu. O, o! O! Okej. 7 trylionów jedna gwiazdka, to się w ogóle nie opłaca. No, strasznie słabo. To już lepiej mi się wydaje te orpaki brać, bo one zawsze, one dosłownie są profitem, jak się dwa pola odsłoni, w najgorszym wypadku. 2, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 48, nie? Bardzo dużo. Z bananami a jabłuszka. 10 bilionów za jedno jabłuszko. Dobra. Louisville. Lottoville. 500 trylionów. Dobra. Jedziemy po to. Jedziemy po niego. A, wy jeszcze nie widzieliście poprzedniego. Ja jednego teachera sobie wcześniej kupiłem. No to kupmy teachera, żebyś też zobaczył, jak wygląda. Ale taki jakiś Walter White, jakieś takie... Na minus ogólnie pakiet strasznie. Pomimo wszystkich ulepszeń. Czekajcie, czekaj, X. Zobaczcie, nie? 1000, znaczy 100 trylionów kosztuje, ile nam żygnie? O, ledwo na plus. Ale to aż trzy numery trzeba było trafić, nie? Dobra, więc jedziemy tymi orami. Myślę, że do pół kwadryliona, tak po angielskiemu to jest. Dojedziemy sobie. I zobaczymy największą zdrapkę. Czuję się trochę oszukany, bo w intro było, żeby kupić sobie łódkę. Złotą łódź, złoty jacht, a tutaj ja nie widzę opcji kupna złotego jachtu. To chyba grę już przeszliśmy, tak mi się wydaje. Trochę scam. No ale co zrobisz? Co zrobisz, jak oszukują w grach, no. Gra za 13 zł, więc dobra, niech będzie. <laughs> Ojej. Może jakby lepiej optymalizować, nawet może na Steamie zwrot by wszedł, nie? Że przejść grę i tak zwrócić, nie? Miałem tak raz z grą. Zagrałem i zwróciłem, dosłownie. Przeszedłem ją całą i zwróciłem, bo zdążyłem, nie? Bo okazało się, że to słaba gra jest, nie podobała mi się, nie chciałem jej mieć. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, mamy pół miliarda. Czy pół, no 500 waluty. Lottoville.
No, trochę z Las Vegas wyglądało. Weźmy jeszcze raz Lotto Willa, bo to jakaś słaba wygrana była, mi się wydaje. Mam ochotę jeszcze jednego. Ale to nie działa dobrze, co tu się dzieje, jak my za darmo kupujemy pakiety. W sensie i tak Lucky Stonesy się zwracają same z siebie. Dobra, mamy 500. Oho. Gra się wywróciła, nie wierzę, nie! Nie, jak to? Czekajcie, może uruchomię jeszcze. O nie! Ciemność, ciemność widzę, widzowie. Wy też widzicie ciemność? O masakra. Co się stanie, jak nacisnę continue? O ja. Cofnęło nas na początek nagrywania. Dobra, dobrze, że kupiliśmy jednego. <laughs> No dobra, no to to była gra Scratchers. Jak widzicie, nie jest idealna. <laughs> Ale jaja. No. <laughs> No to chyba to wszystko na dzisiaj, bo od nowa tego robić komputera na awku zostawiać nie będę. Tak więc co? Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, <laughs> że przygoda w Scratchers wam się podobała. Nie no, masakra jakaś. No i co? No i to wszystko na dzisiaj, tak więc dzięki jeszcze raz za oglądanie. Mam nadzieję, że macie udany dzień i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Cześć! Do zobaczenia. <laughs>